Witamy na stoisku Polskiej Grupy C N C na targach Metaltech w Nadarzynie. W swoim portfolio mamy plotery frezujące, głównie do frezowania metali kolorowych oraz wypalarki plazmowe i lasery światłowodowe FiberCut. Są to maszyny najwyższej jakości. Jesteśmy polskim producentem i każda maszyna powstaje pod indywidualne potrzeby naszych klientów. Posiadamy wiedzę i doświadczenie w produkcji naszych urządzeń. Za mną znajduje się ploter frezujący. Jest to maszyna trzyosiowa z serii A T C, czyli naszej flagowej serii. Jest to ploter frezujący przeznaczony do obróbki metali kolorowych, ale i nie tylko. Można na nim frezować kompozyty, drewno, materiały drewnopochodne oraz inne. Oprócz ploterów frezujących mamy wycinarki plazmowe oraz lasery światłowodowe FiberCut. Są to maszyny przeznaczone do cięcia arkuszy blach stalowych, blach kolorowych, metali. Serdecznie zapraszamy na nasze stoisko.